Policjant nie może kłamać co do przebiegu interwencji, bo przecież ma kamerę nasobną i to wszystko się nagrywa.
No i tu mój ulubiony pan radca prawny zmusił mnie do wywołania jednej z moich ulubionych jednostek na Śląsku, a mianowicie Komendę Powiatową w Cieszynie. Choć nadal moją najbardziej ulubioną jednostką jest komisariat w Zebrzydowicach. <laughs> A mianowicie chodzi o kontrolę drogową, w której zostałem obwiniony za przekroczenie prędkości, którego nie było. Oczywiście sprawa jest w toku, wszyscy domyślamy się, jaki będzie finał, ponieważ sprawę tą prowadzi Sąd Rejonowy w Cieszynie, ale tu nie o to chodzi. I pominiemy tutaj już zupełnie skargę, którą złożyłem i była częściowo zasadna. Chodzi o zachowanie policjantów, które już sama w sobie powoduje, że no, policjanci ci nie do końca są wiarygodni. <laughs> Natomiast co istotne w tej sprawie to to, że w tej skardze wskazywałem również na to, że nie została mi pokazana prędkość na laserowym mierniku prędkości. Wielokrotnie na nagraniu słychać, jak proszę policjantów o to, ażeby mi tą prędkość pokazali. Pada tam wielokrotnie stwierdzenie, że nie ma takiej możliwości. Jeden z policjantów stwierdza, że nie pokaże mi tej prędkości, ponieważ już ją skasował. <laughs> Natomiast w trakcie weryfikacji, przez komendanta oczywiście Komendy Powiatowej w Cieszynie, okazuje się, że policjant stwierdza, że pokazał mi tą prędkość na początku kontroli. To ja się pytam, dlaczego w trakcie kontroli i w trakcie nagrywania żaden z tych policjantów tego nie powiedział? Tylko cały czas twierdził, że nie ma możliwości pokazania mi prędkości. <laughs> Ale zapoznając się z materiałem dowodowym i z notatką służbową policjanta, okazało się jeszcze, że w notatce służbowej jest napisane, że pomiar nie był wykonywany na łuku. A na nagraniu jasno widać, że łuk tam jest. I to chyba wszystko w kwestii mijania się z prawdą niektórych policjantów. Pozdrawiam serdecznie.